Znajdujemy się na stoisku firmy Kaliber. Ja jestem Maciej i zapraszam Was na szybki tour po naszym stoisku. Chodźcie. Słuchajcie, mamy dla Was gorącą nowość. Tikka T3X Ace w wersji Target oraz w wersji Game. Wersja Target, bardzo fajna kolba, mocno PRS-owa, gruba lufa pokryta cerakotą, gwint 5/8 24. Jak sami widzicie, już w standardzie mamy szynę Picatinny Waiver, wypinany 10-nabojowy magazynek, bardzo dobry ergonomiczny chwyt z podparciem z thumbrestem oraz kolbę z regulacjami policzka, kątami wychylenia oraz długością. Wersja Game, troszeczkę bardziej odchudzona Tikka, plastikowy magazynek pięcionabojowy, chudsza lufa z ryflowaniem, również szyna Picatinny Waiver z pochyleniem 20 MOA. Na stoisku mamy również kilka sztucerów, karabinów bardziej myśliwskich, bardziej sportowych. Tutaj możecie zaobserwować Sako S20 w wersji Precision. Długa lufa, stricte wertykalny chwyt, do zabawy jak najbardziej na spokojnie 300-500 metrów się nada. Na stoisku mamy również całą wystawkę strzelb Steger, pompka M3K, automat, działa na zasadzie inercji, pompka bardziej utaktyczniona ze składaną teleskopową kolbą z chwytem pistoletowym oraz wersja Tactical, czyli bardzo króciutka, bodajże 37 cm lufa, również działająca na bazie inercji z szyną Picatinny Waiver. Aksa znana, lubiana, automaty pracujące na ważce 21 gram, wersja piaskowa, wersja mini, taki coś a la door breacher na krótkiej lufie. Pompka w osadzie drewnianej oraz jedna z, powiedzmy, nowości, czyli wersja Heritage, połączenie klasycznego drewna orzechowego na bazie automatu Aksy z portingiem lufy, z kompensatorem, oczywiście wymienne czoki. Nie zapomnieliśmy również o firmie Taurus, karabinki Taurus T4 A23, 14,5 cala lufy. Tutaj akurat z dołączonym tłumikiem Asherona. Jak widzicie, troszeczkę go sfatygowaliśmy, więc działa. Łoże M-lokowe, teleskopowa kolba, standardowy milspec skok gwintu 1,7 oraz wersja Classic, bardziej tutaj robiona na wzór M4, również lufa 14,5 cala, uchwyt transportowy.
Człowiek naoglądał się trochę tego Yellowstone. Karabinki Rossi Lever Action 357 38 Special w różnych wydaniach. Wersja Puma, troszeczkę bardziej odpicowana ze złoceniami oraz wersja R95 również w kalibrze 357 38 Special oraz 4.4 Magnum w bardzo klasycznym wydaniu oraz powiedziałbym, że Plinkster, Pump Action, pompeczka na 22 LR do zabawy dla dzieciaków, jak najbardziej świetny wybór. Na targach również nie mogło zabraknąć bogatej rodziny oferty broni Beretta. Mamy tutaj sztucery BRX-1 w różnych wydaniach, kolba Strata Camo, wersja Orange, wersja Green, PMXS oraz cała rodzina strzelb A300 oraz 1301 Competition Pro, Tactical oraz ostatnio bardzo lubiane strzelby A300 Ultima Patrol. Nie mogło zabraknąć również boków dla amatorów strzelania do rzutek. Wersja 688 Performance, nowy wypust, bardzo ciekawa kolba, bo jest to kolba z laminatu. DT11 w wersji DLC, karbonowa szyna, ładne wstawki. Na naszym stoisku możecie również pomacać nowe wydania Glocka, czyli ACAT z kolimatorem Aimpoint COA, model 19 Gen 5, 45 Gen 5 oraz świeżynkę, która pokazała się dopiero niedawno. Premiera miała miejsce na targach IWA, Glock 45 Hunter. Bardzo ciekawa wersja, wycięcie pod kolimator, metalowe luminescencyjne przyrządy, płytka umożliwiająca łatwiejsze przeładowanie oraz powiększone manipulatory.